Czasami, kiedy idę gdańskimi ulicami, poraża mnie, jak bliscy stają mi się niektórzy przypadkowi przechodnie. Ile istnień zmaga się z rzeczywistością równolegle ze mną. Wszyscy jakoś próbujemy podołać codzienności, każdy na swój sposób. Gdy już obierzemy jakiś kierunek na ulicy, to jest to zazwyczaj bilet w jedną stronę. Czasami jednak zdarza się, że przestaniemy pilnować właściwego kursu i wtedy zapędzimy się trochę za daleko. Wtedy potrzebujemy odpowiedniego uzasadnienia, żeby móc z łagodniejszymi konsekwencjami poradzić sobie z poruszeniem, jakie zapanuje w konsekwencji naszego zawracania. Świetnym rozwiązaniem na taki problem jest pozorowany telefon do przyjaciela. Wtedy skutki są łagodniejsze, ponieważ wszyscy myślą, że to jego wina, bo on nam coś źle powiedział, a my poszliśmy za daleko nieświadomi swojego błędu. Kolejną okazją do zwrócenia na siebie uwagi jest moment, w którym podświadomie chcemy okazać dominację, na przykład na czerwonym świetle.
Stoimy sobie posłusznie na pustej ulicy, na przykład w nocy czy coś, i wtedy podchodzi ktoś, kto jest cwańszy niż my. Ledwo rozgląda się na prawo i lewo i bez zastanowienia prze przed siebie, jak prawdziwy kozak, jak prawdziwy siłacz, jak prawdziwy zwycięzca. A my zostajemy jak tacy smutni frajerzy, czekając dalej. Sytuacja jest jednak diametralnie inna, jeśli razem z nami stoi grupa ludzi. Wtedy przechodzący ktoś jest szkalowany, zostaje łobuzem i obiektem rozważań nad moralnością. Kolejną komplikacją zahaczającą o kategorię dominacji jest moment, w którym chcemy slalomem wymijać turystów w Gdańsku albo w bardziej codziennej sytuacji po prostu wyprzedzić kogoś na chodniku. Problem jest taki, że osoba wyprzedzana często słyszy kroki nadchodzące z innej strony niż w rzeczywistości się to dzieje. Przesuwa się w niewłaściwym kierunku, panikując i chcąc jak najszybciej stracić predatora zza swoich pleców. Predator, który pragnie wyprzedzić, w ramach rezygnacji czasami zmuszony jest wybrać drogę ostateczną, przez trawnik, co zawsze wiąże się z ryzykiem tego najgorszego wdepnięcia w kupę, co jest bardzo irytujące. Potem trzeba ją niezręcznie wygrzebać patykiem na zmianę z ocieraniem o trawę. Jest to proces czasochłonny i bezkompromisowo obnażający porażkę predatora. A zostając przy tym temacie, zawsze zastanawiało mnie, w ile kup w ciągu dnia roboczego wdeptują panowie koszący trawę. Panowie koszący trawę są wspaniali. Rozsiewają po całym mieście poetycki, wilgotny zapach. Świeżo skoszona trawa pachnie tak pięknie i od razu człowiek się jakoś tak czuje bardziej połączony z naturą. Trochę jak na przykład na kajakach. Po rzece. Tłum jest jak rzeka. Płynąca w górę, w dół, konsekwentnie, tempem, którego w sumie nie wyznacza nic, a jakoś tak wszyscy je zgodnie przyjmujemy.
Tramwaj jest jak rzeka, sunąca konsekwentnie jednym torem. Porywista, dzika rzeka. Czasami rozpruje się nam siatka z zakupami, bo jak ktoś jakoś tak pechowo to mleko położymy tam, że ono wyżnie dziurę i wszystko z tym mlekiem wypada potem. I tak potem wszyscy stoją i się patrzą, nie wiadomo za bardzo co zrobić, bo z jednej strony jak komuś pomożesz, to zrobisz człowieka inwalidę, a z drugiej strony jak nie pomożesz, to wyjdziesz na skończonego chama. I jest jeszcze tak z bieganiem, że niektórzy biegają z jakiegoś powodu w interwałach, że jak się gdzieś spieszą, to 20 metrów tak speedują, pędzą sprintem, a potem 100 metrów idą normalnym tempem. To bardzo ciekawe zjawisko. I z bieganiem jest jeszcze tak, że czasami podjęcie decyzji, czy będziemy biegli na ten tramwaj, czy nie, to naprawdę duże wyzwanie, bo wtedy wszyscy patrzą na nas, jakbyśmy biegli co najmniej na jakichś zawodach olimpijskich z tego biegania. A ogólnie z tego, co ludzie mi opowiadali, to jedną z najgorszych opcji jest to, kiedy powiesz komuś hej na ulicy i okaże się, że to jednak nie był twój znajomy. To podobno wielki wstyd. Naprawdę wielki, wielki wstyd.